Idziemy dalej. Agnieszko, co ci się pokazuje na pierwsze? Co robimy pierwsze? Co najbardziej woła?
Gwałt i ród.
To idziemy. To przywołuję do tej przestrzeni, tam gdzie ty jesteś, Madziu, wszystkich członków z całego twojego rodu, wszystkich, których ty <coughs> obciążenia w sobie nosisz. Z tematem, z którym teraz pracujemy. Chodzi o gwałty. Wszystkich członków z całego twojego rodu, których ty obciążenia w sobie nosisz, mają się stawić przed tobą teraz.
Schodzą się.
Dobrze.
Kobiety podnoszą swoje długie spódnice, pokazują mi rany na swoich ciałach, na nogach, na całym ciele. Widzę je.
Dużo ich jest?
Bardzo. W tej chwili się schodzi cały twój ród. Ale widzę kobiety, widzę cały rząd tych kobiet. To, te obciążenia w którymś punkcie się zaczęły i z pokolenia na pokolenie były coraz, coraz mocniejsze.
Witam się z wami wszystkimi. Magdalena dzisiaj jest uzdrowicielem całego swojego rodu. Czy któraś z was chce jej coś przekazać?
Tak, chwilę. Pokazuje mi się ta, która spędzała z tobą bardzo dużo czasu kiedyś na amerykańskiej prerii. Czujesz w sobie taką, taki rodzaj pustki. Jest czasami taki rodzaj więzi z ludźmi, którzy tworzymy. Tobie jakby tego też brakowało. I pokazuje mi się, bo od razu mi się pokazała i ona pierwsza szła, amerykańska preria. Widzę, jak siedzicie na tej prerii, jak to tam jest domek i dookoła nic. I takie kobiece zajęcia właśnie, ta bliskość. I ona, ta kobieta mi mówi, zobacz, jak spędzałyśmy czas, jej tego brakuje. E, poczekaj, bo jeszcze jedna informacja. Powiedz jej, że ma o siebie zadbać.
I przywrócić w pełni kobiecość. To, co będziesz robić, to będziesz domykać pewne sprawy rodowe. Włącznie z tą historią z gwałtem, a raczej z tymi historiami. Poczekajcie, bo teraz mi się wszystkie kobiety pokazują z rodu i pokazują mi swoje stopy. Sine nogi, stopy, wszystkie mi pokazują opuchnięte sine nogi, stopy, ściągają buty.
Tak długo niosły ten ciężar.
Tak, to jest ta historia rodu, która się przywija, bo patrzę, w ogóle teraz moja uwaga się przeniosła w miejsce, w którym one są. To jest nieskończona ilość kobiet.
Przyjdzie ci liczba.
dwanaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy. Szłyśmy długą drogę.
Dobrze.
Idziemy dalej, Gosia.
To teraz poproszę, żeby wszystkie ustawiły się gęsiego. Przed Madzią stoi ostatnia kobieta w rodzie, która te traumy nosi w sobie, a na samym końcu kolejki niech stanie ta pierwsza, od której to wszystko się zaczęło. Madzia bierze ciebie za rękę, przyspieszacie czas i idziesz z nią na koniec tej kolejki. Ona stoi, przed sobą ma plecy tej pierwszej kobiety, która rozpoczęła, od której się to wszystko zaczęło. Kładzie jej ramiona, na jej ramionach ręce, a plecami, Madziu, robisz takie wgniecenie w ścianie, takie niecki. To jest twoja błona komórkowa. Rób takie delikatne wgniecenie. Stoisz. Chowasz plecy do tej niecki i generujesz światło i miłość. Bardzo dużo światła i miłości generuj. Wypełniasz światłem i miłością całe wgłębienie. Światło i miłość przenika przez ścianę za plecami. Światło i miłość wlewa się w każdą przestrzeń. Ty koncentrujesz się na intencji uleczenia wszystkich obciążeń pokoleniowych i rodowych, które nosisz w sobie w tym temacie. Wysyłaj to światło wszędzie. Agnieszka, a ty zobacz, jest z góry błonę komórkową. Trzeba tam wejść.
Tak, trzeba.
To Madziu, odwracasz się i zobacz, u góry to jest twoja błona komórkowa, tam jest taki czarny lej, Agnieszka go zoomowała. Wskakujesz do niego, zjeżdżasz takim tunelem na samo dno i siadasz tak, jakbyś siedziała w filiżance po turecku. I generujesz tam światło i miłość. Uzdrawiasz całą swoją błonę komórkową. Możesz śpiewać piosenkę pierwsza, która ci do głowy przyjdzie.
I generuj światło i miłość rozlewa się wszędzie. Uzdrawiasz całą swoją błonę komórkową. To światło i miłość idzie tunelem do góry, rozlewa się pod tobą, za tobą, nad tobą, wszędzie. Wypełniasz całą błonę, uzdrawiasz ją. A wszystkie kryształki świadomości, które tam są, idą intencją do samej góry. Agnieszka je oczyści i intencją wracają do swoich właścicieli. Wszystkie kryształki świadomości, które tam utknęły. Jak ta błona komórkowa się już wypełni, uzdrowi, wtedy wracamy i stoimy z powrotem za swoim rodem. Wypełnia się. Aga, czy trzeba jej pomóc?
Wypełnia się. Czekajcie, mam coś. Wypełnia się razem z tą błoną, która się uzupełnia. Widzę, przerzucam jej, jestem jakby w tunelu, w którym, bo byłam w środku tej błony, byliśmy w takim tunelu, zaczęłaś zjeżdżać i ja widzę na tej błonie cienie, patrzę, co to jest. Teraz prowadzi mnie przez wszystkie takie wasze trudne doświadczenia rodowe. Tam będziemy jakąś klątwę też ściągać, jest jakieś złorzeczenie, klątwa, coś. Mm. Pokazują mi się takie historie też z takich kataklizmów, w których braliście udział jako rodzina, z tych historii z gwałtem. Widzę y, moment, w którym po raz pierwszy to się chyba wcieleniowo u ciebie wydarzyło. W takim plemiennym środowisku. Przerzucam je teraz po kolei, bo właśnie się zastanawiam, co widzę, ale to są te doświadczenia, które spowodowały dziury. Czekajcie chwileczkę, to wszystko ma się tutaj pokazać, przepłynąć. Przemocowe historie właśnie mężczyzn wobec kobiet. Kobiety były bite u was w rodzie.
Się nam pokaże wszystko. To jest potrzebne do uzdrowienia tego, żeby się ta błona scaliła. Się uzupełnia, wypełnia, robi się gładka przestrzeń jak tafla wody. Przezroczysta. Czekajcie, idziemy dalej. Co jeszcze? Jest takie mocne poczucie samotności kobiet u was w rodzie, mimo zawieranych związków i małżeństw. Bardzo cierpiałyśmy, one mi mówią teraz. Dobra, wyszłam. Jestem.
Dobrze, kryształki świadomości, żeby wróciły do swoich właścicieli, a Madzia z powrotem staje za plecami pierwszej osoby, kobiety w rodzie, która roz-, od której się rozpoczęły wszystkie te traumy. I teraz, Madziu, od ciebie idzie potężne światło i miłość. Przenika wszystkie kobiety z całego rodu do samego końca i dalej. Rozpuszcza je, uwalnia. Światło i miłość idzie kolejną potężną falą. Wszystkie powiązania, które są między wami. Rozpuszcza je, uwalnia do samego końca i dalej. Z chwilą, gdy światło i miłość wnikają pod podłogę, puszczasz je zupełnie wolno.
Mamy.
Pięknie, poszło. Dobrze.